Kochani, z tej strony oczywiście fajny człowiek sto pięćdziesiąt, witam was serdecznie na vlogu numer cztery. Tak to szybko leci wszystko, że to jest masakra. Jest dzisiaj pierwszego marca, witam was serdecznie. I oczywiście nim przejdziemy do sedna tego vlogu, tego filmu, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i przechodzimy już do sedna sprawy. Kochani, ogólnie chodzi o to, że od niecałego tygodnia mam szczury na strychu. Dobrze słyszeliście, mam szczury na strychu. Także ciekawie się zapowiada. <clears throat> Już wam pokazuję. Ja wiem, dobra, ja wiem, że to dziwnie zabrzmi, szczury na strychu. Jak one się tam znalazły? A, pewnie pod content se podłożyłeś, żeby, żeby mieć o czym nagrać film. Nie, nie mam tego. Siedziałem parę dni temu w tym miejscu, co teraz nagrywam. Tu dokładnie w tym miejscu. I z tyłu, jak macie krzesła, tutaj o, tutaj to, tutaj to, nagle coś mi się pojawiło. Nagle, nagle nie wiem skąd, po prostu znikąd mi się pojawił czarny ogon, taki długi. I pierwsze, co mi się z filmami skojarzyło, no to szczur. No to mówię, dobra, no to fajnie. No i oczywiście, kochani, pierwsze co, no to zabrałem telefon, zabrałem tą kłódkę, yy, nawet picia nie wziąłem, które miałem obok. I po prostu zacząłem uciekać, bo stwierdziłem, że no wiem, że one roznoszą zarazki i tak dalej. Więc nie będę ryzykował. Jezu, sorry, że tak patrzę, ale po prostu on może teraz być wszędzie i, i ten, i e, już trutki mam porozstawiane wszędzie. Także po prostu, wiecie, po prostu nie chcę yy, nie chcę być yy, ugryziony, no bo to nie jest nic miłego. Yy, ale też leczenie potem nie jest miłe. Także wiecie, no niestety ciężko to wygląda. To nie jest tak, że ja sobie podłożyłem to pod content, żeby mieć co nagrać. Tylko no niestety to się dzieje na żywo. E, to się stało. E, I no kurde, jest ciężko, powiem wam. Mm, to chyba zaczęło się dziać jakoś we wtorek. Teraz jak to nagrywam, to jest piątek. Wpuszczam to w sobotę. Także zobaczymy. No, będę wam oczywiście zdawał raport u mnie na Instagramie Adam YouTuber. Zapraszam serdecznie na niego. Ale ja mam czasami ciary, co nie?
Yy, oczywiście mm, spokojnie jakby nie podejmuję żadnych kroków yy, ze złapaniem tego zwierza, bo to ja się na tym nie znam, a też jak wiemy, to jest dzikie zwierzę. Mm, także no po prostu zobaczymy, co będzie. Nie chcę tu mówić, że jestem jakimś mordercą teraz wielkim, że trutki porozstawiałem, co nie? Tylko jakby po prostu robię to dla własnego bezpieczeństwa, bo tak naprawdę jakbym tu kiedyś przyszedł i nie zauważył, że on tu jest i by mnie ugryzł, a nie daj Boże miałby boreliozę albo nie wiem, jakieś inne gówna, no to potem leczenie się z tego podobno trwa nawet latami, co nie? Nawet bolerioza, nie, nie bolerioza, kurde, no te, te, te gówno inne jakieś, nie wiem, nie pamiętam teraz tej nazwy. Yy, yy, dobra, trudno. Coś, yy, coś śmiertelnego. No po prostu mm, one przynoszą bardzo różne zaka- zakażenia, yy, choroby. No nie wiadomo nawet skąd yy, się wziął, powiem szczerze. Nawet sam nie wiem, skąd się wziął. Podejrzewam, że z placu gdzieś przyszedł, tylko zastanawiam się jak, bo tu nawet nie ma żadnej szczeliny, żeby się dostał. Więc po prostu yy, no kurde, jest ciężko. Będę wam oczywiście zdawał co jakiś czas raport. Yy, Pierwszego dzień po odkryciu jego yy, podaliśmy wszystko, co było tylko w sklepie, trutki, nie trutki, nawet pułap, pułap, jak coś, żeby nie było, pułapek nie zastawiam, bo to dla mnie to nie chcę, żeby on się męczył, tylko chcę, żeby on se yy, w naturalny sposób się kipnął. A tutaj też miałem orzechy, więc pewnie szukał jedzenia, tak? No, ale powiem wam, że no nie jest łatwo, bo no macie, nawet sobie zobaczcie, że się orzechu, do, do, do orzechów dobrał. Czekaj. Proszę. Także no nie jest łatwo. Podejrzewam, że ukrywa się w tych worach. Tutaj. Tutaj w tych worach się ukrywa. O. Tutaj, czekaj. Eee, moment. Tutaj w tych worach. Tutaj. Tutaj za mną. Także no zobaczymy, co będzie. Ciekawie się robi. Eee, nie jest łatwo na pewno. No co, no nie wiem, no jakby ja twierdzę osobiście, że szukał ciepłego miejsca i spokojnego miejsca, gdzie mógł się po prostu schronić. No a trafił na nas, także tak jak mówię, będę wam zdawał raport, ale na razie jest bardzo ciężko. Pozdrawiam, trzymajcie się, zostawcie suba na kanale, łapkę w górę i komentujcie, pozdrawiam.